Jedną z zalet posiadania psa jest możliwość aktywnego spędzania z nim wolnego czasu. Pies, bez względu na swoje gabaryty i temperament, potrzebuje aktywności fizycznej. Poziom wysiłku powinien być dostosowany do jego indywidualnych potrzeb. Wspólna aktywność fizyczna daje możliwość pogłębiania więzi i utrwalenia relacji opartej na szacunku i zaufaniu. Wysiłek fizyczny powinien sprawiać radość i satysfakcję zarówno psu, jak i jego właścicielowi.
Wspólne spacery w różnym tempie pozwalają szkolić posłuszeństwo zwierzęcia. Pamiętajmy, robimy to przede wszystkim po to, aby zapewnić psu i sobie bezpieczeństwo.
Prezes! Prezes!
Pies pozwalający się łatwo przywołać to pies, który nie wchodzi w niepotrzebne relacje z innymi czworonogami. W czasie spacerów warto pamiętać o wykorzystywaniu przysmaków, zwiększy to efektywność szkolenia. Innym rodzajem aktywności jest wspólne bieganie z psem. Stopniowo należy wprowadzać zwierzaka w zwiększający się wysiłek fizyczny. Należy również zwrócić uwagę na gabaryty psa. Długotrwały bieg nie jest wskazany dla psów ras dużych, natomiast interwałowy już jak najbardziej. Podobne zasady dotyczą biegania psa przy rowerze opiekuna.
Połączenie spacerów, biegania, truchtu i marszu z wyprawami do lasu to dog trekking. Najbardziej znana aktywność fizyczna dla wszystkich właścicieli psów. Oprócz wymienionych form aktywności istnieje szereg profesjonalnych działań ukierunkowanych na wykonywanie danej aktywności fizycznej. Agility to szkolenie poprzez wykorzystanie dużej dawki ruchu w czasie pokonywania przeszkód. Flyball – bieganie za miękką piłeczką w celu jej złapania oraz frisbee – bieganie za krążkiem i wykonywanie powietrznych akrobacji.
Bardzo istotna jest kwestia diety psów aktywnych fizycznie. W przypadku amatorskiego uprawiania sportu pożywienie powinno być standardową dietą pełnowartościową. Zupełnie inaczej sprawa wygląda w przypadku zawodowego uprawiania sportu. Tutaj model żywienia będzie zależał od tego, czy jest to okres treningowy, przygotowawczy do zawodów, czy są to już same zawody.
Najlepszym rozwiązaniem i jednocześnie pomocą w ustaleniu metody i sposobu żywienia takich psów jest konsultacja u lekarza weterynarii lub dietetyka weterynaryjnego.
Dobierając rodzaj, intensywność oraz długość wysiłku fizycznego, pamiętajmy o racjonalnym podejściu do tego zagadnienia i miejmy na uwadze, że lepsze efekty będą osiągane przy mniejszym, ale stałym i częstym wysiłku fizycznym.